Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku z unboxingu na naszym kanale SneakMe Sneakers. Mamy dla Was model Air Vapormax Plus, który powstał właśnie podczas konkursu Nike on Air i zrobiła go pani z Paryża, które buty wyglądają naprawdę mega spoko. Jedynym ich problemem jest cena. Ponieważ ich, jego cena jest około tam ponad dziewięćset złotych. Wylosowałem je, także tak powiem, ponieważ zostały na stronce i dalej możecie kupić. Także wrzucę Wam link pod spodem albo wchodźcie na apkę Nike Sneakers. I nie wiem, czemu one zostały, jedynie, bo naprawdę dużo ludzi kupuje buty prawdopodobnie z zarobku i większość ludzi kupuje buty dla zarobku, dlatego wszystkie Szanghaje wyszły, a te piękne buty według mnie zostały. I nie jestem pewien dlaczego, ale właśnie możliwe, że to tylko przez tą cenę, ponieważ według mnie jest to drugi albo trzeci model z tej serii, który jest naprawdę mega spoko. Wchodząc do opakowania, możecie zobaczyć tutaj monogram cały z właśnie całej serii. Możecie znaleźć napisy i nazwy miast, z którego powstały nowe modele, czyli Nowy Jork, Paryż, Seul i tym podobne. W środku dodatkowo do opakowania macie jeszcze taką pocztóweczkę z tutaj akurat w tym przypadku z Paryża, ale z każdego modelu jest dołączona inna, czyli z Tokio, Seulu i tym podobnych. Wygląda spoko, no ale jest to fajny dodatek, tutaj jest fajnie, zazwyczaj jest właśnie kilka słów od autora, ale w jego ojczystym języku, więc tutaj jest problem. Fajnym jest też to, że jest dodatek dwóch innych kolorów swooszy, ponieważ ten oryginalne swoosze są żółte na tym w tych butach. I tutaj mamy jeszcze pomarańczowe oraz białe. Do tego jeszcze taki element, który możemy wyciągać te śrubki, które tutaj są, bo one mają przedstawiać właśnie modernistyczny Paryż, a w środku mamy już właśnie buty. I no nie powiecie mi, że nie wyglądają dobrze, bo wyglądają naprawdę dobrze. I jak przyglądałem się im przed filmikiem, w tym bucie nie ma żadnych wad, ani fabrycznych, no wszystko jest sklejone idealnie i jest mega wygodne. Jeżeli mógłbym ocenić tak wygodę od zera do dziesięciu, no to to jest dziewiątka. Kto miał Vapormaxy, ten wie. No jedynie może Boost jest trochę bardziej wygodny.
Jest tutaj mnóstwo elementów fajnych na tym bucie, które możecie sobie zobaczyć, czyli głównie na przykład paski, które są w środku na przykład, tak? Oraz na przodach buta, na tym łączeniu tutaj, czyli no to jest takie bardziej zabezpieczenie, że nam trochę ściskało stopę. Jest to przedstawione właśnie element tego modernistycznego Paryża, gdzie jest budowa i te właśnie taśmy z budowy no, tak wyglądają. W obydwu butach mamy coś takiego właśnie. I dodatkowo właśnie tutaj są też złączone słusze, które możemy sobie właśnie tutaj odczepić i przyczepić nowe. Nie będę tego robił, ponieważ yy, nie wiem jeszcze, czy sobie je zostawię, czy ich nie oddam, ponieważ jeszcze w tym miesiącu myślę, że będę polował na buty od Lorenzo, więc nie jestem pewien, czy ich nie po prostu nie odeślę i nie chciałbym niczego zepsuć. Ale wracając do buta, jest tutaj naprawdę dużo tych elementów takich dodatkowych, które na pierwszy rzut oka ciężko zauważyć, czyli na przykład współrzędne geograficzne Paryża na takiej pomocy, żeby wciągać buta. Superowy jest ten zatrzask, ponieważ możemy robić z tymi butami tak dużo rzeczy, czyli możemy odczepić ten zatrzask, w ogóle go wyciągnąć, tak jak odczepimy słusza, to możemy go wyciągnąć. Więc możemy chodzić w butach nawet bez słusza, tylko z, tutaj jest pod tym taki szary słusz z śrubkami na środku. Możemy wymienić sobie na białe, na pomarańczowe, tak jak już pokazywałem, tak? Czyli wtedy buty będą wyglądały trochę inaczej. Wtedy będzie to wyglądało tak, o. I będzie pasowało bardziej do tych pasków w środku. I możemy sobie wyciągnąć cały ten pasek, więc nie będzie go w ogóle. Możemy go sobie zawlec z którejś strony, ale przeciągnąć przez tutaj język. No jest naprawdę bardzo dużo możliwości. Można z nim bardzo dużo kombinować, żeby wyglądał inaczej niż inni, którzy go mają. Więc to jest naprawdę spoko. I myślę, że to właśnie głównie ta cena odstraszyła większość ludzi i także resellerów, tak? Ponieważ jeżeli nie było aż takiego hype'u na te buty, no to nikt nie kupił za, nie da dziewięćset ponad złotych, żeby mieć, żeby dostać za to retail, nawet nie retail, bo dalej są na apce. No, ale z wygody, no to naprawdę te buty mi się bardzo podobają i jakbym miał taką listę zrobić z całego tego konkursu, no to wydaje mi się, że byłyby na drugim miejscu, nawet chyba przed Seulami. Na początku bardzo mi się te Seule podobały, ale teraz jak zobaczyłem ich zdjęcia na grupkach, też je sprzedają za retail, ale wyglądają tak słabo dość, bo te elementy tam są takie plastikowe, te kolory i no nie wygląda to za dobrze na nodze.
Mogę Wam pokazać te buty jeszcze tutaj jednocześnie i naprawdę do wielu rzeczy one pasują, do jeansów, do czarnych spodni, do wszystkiego i będą wyglądały mega spoko na ulicy, szczególnie teraz na wiosnę. Plus to, że są bardzo wygodne, no jeżeli ktoś chce wydać na przykład tyle pieniędzy, ma tyle pieniędzy na jakieś fajne buty, no to polecam sobie takie kupić, ponieważ są serio spoko. Dzięki wielkie, że oglądacie nasze filmiki, jest nas coraz więcej. Jeżeli chcecie mieć dostęp do naszych filmików jak najszybciej i jak mieć ich najwięcej na kanale, proszę sobie tutaj subskrybować, nacisnąć ten przycisk albo dać lampkę, wtedy Wam będzie się wyświetlało także powiadomienie, lampkę. Dzwoneczek, dajcie dzwoneczek, nie lampkę. A jeżeli Wam się podobał filmik, dajcie lajka i mam nadzieję, że dalej będziemy Wam pokazywali te buty i że będą Wam się podobały te filmiki. Do zobaczenia, cześć!